Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem rickipl, a to jest Medal of Honor Pacific Assault. Kontynuujemy z tego samego miejsca, w którym ostatnio skończyliśmy. Stamtąd przyszliśmy, gość nam oczywiście zabrał naszą broń. No i dobra, kontynuując podróż do niewiadomych miejsc. No nasz cwaniaczek, który będzie nas uczył o jakichś duperelach, które nam się... Znaczy, które no, przydać nam się może i przydadzą, tylko najprawdopodobniej je po prostu wiem. Eee, a, chyba to, tak? No najwyraźniej tak, dobra. No co nam każesz zrobić, co? Podłożyć ci to pod nogi, żeby cię wystrzeliło?
Here is gonna get things started. Private, get your sorry tail down there and plant that charge on one of those cars.
No rozumiem, że pod tamte samochody, no to lecimy. Może będzie jakiś fajny, fajny, kurczę, fajny wybuch. Dobra, jedziemy. Mam to jakoś wybrać? Czy po prostu E? Eee, co się stało? Dobra, jakoś to podłożyłem, nie wiem jak, no ale, no ale jest. Widzę, że wszyscy oczywiście się wpatrują. Dobra, też patrzmy. Będzie boom. Ładnie. Bardzo ładnie.
You may just yet make P F C. Let's move over to the grenade.
O kurczę, chcą mi dorobić jakąś tam odznakę. Jej, chcę. Dobra, lecimy za naszym ciulem. No, ziomuś, biegnij. Nie, nie baguj mi się tutaj, proszę cię. O, granaty. To teraz będzie pewnie test granatów, tak? Tak. Do trzech beczek. O to chodzi?
Trust you with a real
Już nawet go nie słucham, ale...
pin and let 'em fly.
Chyba o to chodziło. Tak, o to chodziło. No to dobra, to już bez jego zbędnego gadania sobie porzucamy. Odbiło nam się. Dobra, teraz spróbujmy tutaj wrzucić. Za daleko. Idealnie, dobra. Ale widzę, że zapas granatów mamy tutaj całkiem spory, więc raczej nam się nie skończą zbyt szybko. Um, też muszę tam do wszystkich powrzucać, czy nie wiem, obojętnie do której będę wrzucał. No chyba tam, dobra. Chodź, sobie porzucam. O, dziękuję bardzo, dziękuję.
Player, ladies. Very well, pond scum.
Dwa razy taki sam tekst? Jełopy, jak ty do mnie powiedziałeś, mam cię za-, mam się wrócić po tamtą broń i cię zaszczylić? Nie, ty możesz mi tak odbierać wszystkie bronie. Po prostu, no nie wiem. Karabiny, no to już się domyślam, że, że mam to rozwalić, tylko że mi misję nie anulowało, że nie wiem, za, za szybko robię, nie? No, spróbujmy to zrobić. O to chodzi. O to chodzi, widzicie, ja przewiduję grę. <laughs> Chcę skończyć to szkolenie i chcę zacząć po prostu normalną, normalną grę. Też jakoś to szkolenie nie jest zbytnio emocjonujące, pasjonujące i no i, no i chciałbym jednak do czegoś innego przejść. No.
We have a fine piece of
Moździerz, panowie. No to dobra, jedziemy.
faggots are the first to get a crack at busting that jerry calf into scrap.
Ze skrzynki mam walnąć?
First recruit who gets his mortar
O, nie trafiłem. Aha, bo to się tak chyba ustawia, nie?
never-ending incredulous surprise.
Lol, trafiłem. No dobra, mam pozycję i co? Wszystkie te beczki mam trafić? Lol, jak ja to trafię, to nawet nie wiem. No i co? Yy, no i... Chyba, że w ten samochód mam trafić. Spróbujemy w ten samochód trafić.
Well done, Private Conlon. Your heavy weapons proficiency has been duly noted.
Ty, chyba nie ja zniszczyłem to. No dobra, no. Nie zawsze muszę być najlepszy. A może muszę? No dobra, idziemy dalej. Teraz nam nic nie zabierzesz, gnojku. Nie masz co.
Maybe for Minoso here, I most
No, pojawiły nam się nowe kafelki w prawym górnym rogu. Czyżby to były komendy? Mam nadzieję, że nie, ale... Ale jeżeli będą w tej grze komendy, to będzie się fajnie bawiło. <laughs> Grałem chyba w jedną grę, w której były komendy i źle wspominam
cannot reach him without support.
wydawanie rozkazów. Ja raczej wolę sobie samemu lecieć i... I cóż... O. Z jakimi strzałkami mam to wydawać? No będzie to tak średnio wygodne. Szczególnie, że chodzę w A S D, no i myszka, no to tak te przyciski delikatnie są oddalone. Góra. Kliknąłem góra, nie? Aha, nie zdążyłem chyba jako pierwszy. Kurde. Nie wiem, X mi się pokazał. Nie wiem, czy to oznacza, że nie byłem jako pierwszy, czy jako cen. Dobra, teraz przyczajmy się. Spróbuję to kliknąć pierwszy.
Shame! If the combat situation dictates, you may need to do just that. You are heavily outnumbered, Private, so you better tell your squad mates to fall
Wycofywanie się. O kurde. Pierwszy. Eee, nie ogarniam. X, nie wiem, czy to znaczy, że dobrze to robię, czy źle. No dobra, w każdym razie.
Private Conlon, you are being fired upon. Your squad is out of position. You need to get your fire team back into formation. So let's hear you rally these boys.
A teraz chyba ja mam zrobić. Tak, teraz ja mam zrobić. Dobra.
Good. Let's go.
Co naprzód? Mam wydać polecenie? A nie, po prostu idziemy. Dobra. No i co teraz powiesz ciekawego, nasz kapitanie, generale?
But oh my God,
Ale masz brzydką twarz.
hit the deck. I Said hit the deck!
Eee, dziwna animacja, no ale dobra. Czyli rozumiem, że teraz będzie jakieś szkolenie medyczne. Jakaś apteczka mamy podnieść?
Pressure to the wound.
No, chyba nie, chociaż, chociaż nie wiem.
If you're lucky,
Oczywiście, jako że, że nie mam nóg, to mogę sobie chodzić po wszystkim i po wszystkich. No cóż, po prostu jestem nową generacją żołnierzy, którzy nie potrzebują nóg. Po prostu są granatoodporni. Nie wiem, co tam jeszcze są odporni. No widzicie, no wejdę na granat, przecież się nic nie stanie, no bo nie mam nóg, nie?
Careful where you squeeze me there, Tommy.
Aha, niosę kogoś. I co, że tu?
Hey, thanks for the ride, Tommy.
Jestem Tommy, o kurde. Tommy, Tommy, z czym mi się kojarzy Tommy? W sumie to tak chyba, chyba z niczym, niczym. Tomcio. Jakby było Tomcio, to by się z paluchem kojarzyło. Ale tak to, tak to nie.
Well done, Private.
No i co teraz?
You've just been shot as well. Hit the deck!
To ja? No, sama mnie gra położyła, dobra. No i co takiego ciekawego teraz?
Private, or we will lose you.
Macie mi pomóc. Naciśnij B. Naciśnij H.
So we can get you patched up and back into action.
Nie wiem, co się stało, nie wiem, co te komendy w sumie robią. Rozumiem, że chyba jedna przywołuje mi jakiegoś sanitariusza. Jeszcze zostało mi trzy razy. <gasps> O nie. Dobra.
All right, men, good work today. I do believe that with a little more work,
No, no widzicie, dobrze że się spisaliśmy. To dajesz nas na front. Ja już chcę na front jechać, ziomuś. A nie jakieś głupoty tutaj robić. O, okej, misja nam się skończyła. Kontynuuj grę. Bez zbędnego gadania. Jedziemy. To już chyba będzie jakaś misja, bo już tam widzę jakieś, nie wiem, miasteczko, jakoś tam mało, mało w tle widzę jakichś żołnierzy czy coś, ale... No ale dobra, rozpocznij grę. No i co? O, to chyba filmik, dobra, to ja się zamykam, oglądajcie. Co to kurczę, Obama jakiś, czy co? No dobra, chyba jednak nie.
For more than two centuries, the United States Marine Corps fought for freedom.
Yy, what the... Jakie te animacje? Lol.
Their legend is forged during the hell of World War Two.
Aha, to tak bardzo realistycznie wyglądało, że aż nie. <laughs>
Triumph cannot exist without hardship.
The price of victory is paid in the blood of men.
Ale ja, ja nie chcę płacić krwią, o co, o co wam chodzi? Ja się nie zgadzam.
Paved their road. And that long journey began in the early hours of December seventh, nineteen.
O, mówi, że coś się rozpoczyna. Cóż takiego? O, widzę łódź, łódź, będzie zabawa. O, widzę przy okazji jakiś alarm, czyli od razu z grubej rury będzie zabawa? Czyżby? Nie, nie, tylko mi nie kazujcie latać, proszę cię. Proszę cię, gro. Nie. Po prostu jakoś do samolotów, jeszcze do helikopterów prędzej, ale do samolotów mam tak niemiłe przygody, chociażby z Battlefieldem, że nie chcę po prostu w tej grze latać. No nie. Kurde, to chyba ja, chociaż... Chociaż nie wiem. Wow, ładna, ładna flota. Co my, kurczę, na jakąś drugą wojnę światową się szykujemy? No w sumie to tak. <laughs> No ale okej. Czyżby coś się zdziało? Czyżby coś się stanęło? Dodano zadanie. I mam kontrolę.
This is your first time huh?
Jedziemy autem. No i... No i nudy.
Looking good, Mary.
<laughs>
Hi, Bobby.
O, cześć Mary. Cześć. Ktoś. Ktośkolwiek tam siedzi.
Be a worse place to spend your time, let me tell you. Chief McAfee escorting Private Thomas Conley.
Mogę wybrać gorsze, a mogę też wybrać przecież lepsze, więc, więc, więc o co mam chodzi? Co to jakaś taka fontanna, kurczę? Nie no, rozumiem, że jakiś spryskiwacz, ale, ale tak dziwnie wygląda trochę.
That's the officer's quarters back there. But, you know, that's probably the last time you'll see
Kwatery oficerów. No, przyda nam się to.
Anyway, building up there is Paquette Hall, enlisted quarters.
Dobra, ziomuś, jedź.
Hell, those guys even have a
Co nam tu masz jakiś posterunek? Co...
Let me tell you.
Po co nam to? Co będziemy mieli tutaj jakąś bazę wypadową czy coś?
That's uh, Paquette Place, MINTAC headquarters. You can come across a little stale people like.
Nie no, raczej wątpię.
Hell, I guess I wouldn't like much either in Pacific and all, or what's left of it anyway.
Ale w sumie teraz, w dzisiejszych czasach wszystko jest możliwe. O, tam widzę chyba czołg.
They send a couple more Hitler's way every week now.
Albo łódź.
Rest of the area is mostly the submarine base. Yeah, those bubbleheads kind of keep to themselves, you know? It's being cooped up like that all the time. Makes them a little crazy. That big one's the dive tower where they practice rescue. You get in trouble in a sub?
No ziomuś to tak stoi już, no kurde, świ- na światłach nie stoisz raczej, bo nie ma, więc... Szczególnie, że jeszcze nikt nie jedzie. No ale musiał sobie ziomuś porozmawiać przecież. Oj, chyba będziemy parkowali. Dobra, ciśniesz tym autem, ciśniesz.
<laughs> Say hey, Joe.
Yankees call you up yet?
Cześć.
Think they're having a hard time finding me, Chief.
Kolejny, który nas nie lubi.
P T skipper who's gonna give you a ride
No po prostu... Po prostu takich to tylko zabić, no.
Arizona just got no
Ej, to my kurde mamy parkować, czy my jedziemy kurde kółko, no?
good ship. Look at these
Co jeszcze może będzie nas tak po całym obo- tym obozie woził się.
the other ocean. I uh, hope I'm not interrupting.
Co to za... O, co to za ciekawa gazetka tam była? Yy...
Sir, just going over the latest command, sir.
<laughs> Taka, ta, taka tam przerwa, nie?
You guys ready to get this foot slug?
<laughs> Ten ziomuś nie wie, co zrobić z tym.
Sure thing, sir.
Dobra, zrobię coś tam.
Hell?
O, czyżby coś się zaczynało?
Catch hell for buzzing
Czyżby coś się miało dziać? To jest nasze czy ich?
the meatball.
Znaczy nasze, nasze albo wrogów. Chyba wrogów, dobra. No i rusz dupę albo... O, dobra. Jedziesz, Malina. Jedziesz, jedziesz, no. Już myślałem, że będzie jechał w ten wybuch. Kurde, jakie drifty tym w ogóle robi. Kurde, Need for Speed. Nie, nie kartony. Kurde. O nie, mogę biec. Dobra, jedziemy. Są wrogowie? Wow, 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 wow. Powiem wam jedną zasadniczą rzecz, którą na pewno będę musiał zrobić, a mianowicie jeszcze troszeczkę ściszyć tę grę, bo zaraz tu ogłuchnę. Jak są jakieś wybuchy, to naprawdę głośniki mi rozrywa. Znaczy słuchawki. Ej, co się dzieje? No... <laughs> Co ja miałem coś zrobić? Chyba że się miałem jakoś kryć za tymi skrzynkami. No chyba, że tak miało być. Tak miało być? Już raz tak zginąłem, myśląc, że to śmierć, ale... Nie, kurde, to chyba powtarza mi etap. Powtarza, nie? Zobaczymy zaraz. Powtarza, dobra. No to co ja mam z tym zrobić? Nie mam to zestrzelić? Ty, lol, mogę to zestrzelać. To powiem wam, że fajnie, fajne, fajne ma D P S-y ta moja broń, jak mogę takie sobie samolociki zestrzeliwać takim malutkim pistolecikiem, czy karabinkiem. No ale nie, dobrze idę, no chyba idę dobrze, bo mnie gra może jakoś zaczęła cofać, czy, czy by mi powiedziała, że jesteś głupi i idziesz źle, nie? No tak by raczej nie powiedziała, ale... O, ziomuś, nie, nie żyjesz, jak ty możesz. Mogę cię podnieść? Ej, na cholerę cię podniosłem w ogóle. Chyba to mi nic nie zmieni, że cię podniosę akurat, nie? No nie wiem, o co tutaj kaman. No, no, no i znowu umarłem. Kurde.
Kurde, trochę mi to sprawia, sprawia mi to trochę trudność. A to nie jest fajne, nie lubię takich rzeczy. A to ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. No mam teoretycznie mam te wszystkie kurde helikoptery, znaczy samoloty zestrzeliwać. No to według mnie byłoby troszeczkę głupie, jako że tak by gra nam kazała, no ale... Ja ogólnie na początku już tracę hapeki. Bo to jest ogień, kurde, koło tego samochodu. Nie mam się kryć za tym coverem. Bo ja nie mam od coveru do coveru chodzić, jeszcze zestrzeliwać to nie? Pewnie takie sneaky fiki, no, pewnie tak. No ale to dobra, to idziemy. Cześć, ziomuś. O, butelka. Bu... No oczywiście rozpłynęła się albo teleportowała się do Hogwartu. A nie, odzyskałem zdrowie. <gasps> O kurde. Właściwie muszę sobie, muszę się nauczyć i pamiętać o tym, że tutaj się z różnych rzeczy odzyskuje to zdrowie, a samo się nie regeneruje, bo... A ja mam sześćdziesiąt procent H P, no. Czym, czym oni mnie tak zranili niby? Bo ja nie ogarniam. Wiem, że trochę mnie tam biją pewnie, ale... A raczej e, ciało człowieka nie jest ultraodporne na e, pociski samolotów, ale... No ale kurde, no. Nie wiem, czy dobrze robię. Dobra, przeładujmy sobie. Bo tam widzę, że jest troszeczkę teren taki e, mniej, mniej bym to powiedział zasłonięty. Nie będę miał jak przeładować, jeszcze mnie zabiją pewnie. No znaczy miałem się tutaj schować niby, no. Co jest? A, skaczę na łódź. Dobra, dobra. No i co? I to... I to koniec misji? Kurczę, skoczenie na łódź. Lol. No dobra, no będzie i tak. Co teraz dalej? Teraz dalej może będziemy strzelali z łodzi. O kurde, zgadłem. <laughs> No to dobra, bawimy się dalej. Bu, bang. Czyli rozumiem, że znowu będę pewnie powtarzał ten etap kilka razy, bo, bo będę ginął od tych durnych samolocików. Widzę, że H P mam, więc, więc pewnie tak na tym to polega, że po prostu zestrzeliwał te samolociki, tylko nie wiem, wszystkie mam zestrzeliwać, czy mam, nie wiem, zestrzeliwać tylko te, które będą we mnie atakowały, czy coś? Dobra, przeładuję sobie. Co uwaga. O, te, te w nas strzelają, no. No to chyba, chyba mam zestrzeliwać te, które, które nam przeszkadzają w jakiejś ucieczce czy coś. Tylko ja ich, kurde, nie widzę. O, ta gra podczas strzelania się tak rozmazuje, że ja walę.
Jeszcze on tą łodzią trzęsie. Kurde, mam pięćdziesiąt osiem procent. No, ej nie, no kurde, nie umiem w nich trafić czy coś. Tą łodzią, łodzią tak kurde podrzuca, że ja nie wiem. Gościu jeździć nie umie, no. To, to, to jest potwierdzone info. To oni jakieś bomby zrzucają w ogóle. Eee... Gincie, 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 gincie. Jeszcze raz gincie, no. Gnoju. No właśnie, zniszczyć drani to niech ktoś inny też się tym kurde zajmie, a nie tylko my. Co my na tę łódź płyniemy? Ej, ziomuś, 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 zawracaj, no. Ej, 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 ej. Ziomuś, jak nas rozbijesz, to cię zabiję. Rozumiesz, gdzie ty jesteś? Nie macie tu, dobra. No i co? No i ta łódź ma już tak troszeczkę przerypane. Znaczy tam jakieś nasi ludzie chyba. Znaleźć jakąś osłonę, no to będzie, to będzie dosyć ciekawe. Bo jaką my tu możemy osłonę znaleźć, gdy tu wszystko jest kurde ostrzeliwane? Chyba że znajdziemy teleport do Hogwartu, no to wtedy, wtedy może to będzie jakaś... Ty myślałem, że nam to spadnie na ryj. Ale nie. To nasza czy wroga? No to chyba nasza, bo, bo nie strzelali we mnie. Ci się tu w ogóle rzucają z tej łodzi, kurde. Hardkorowo. No, no jebło trochę. Nie powiem. No nie ucieraj, ziomuś. Ziomuś, ty uciekaj. Kurde, wybuchy w tej grze, jak nie wiem gdzie. No dobra, płyń, płyń. Płyń, ziomuś, chcesz strzelać, albo w sumie... Wow. Chcę strzelać, tylko żeby mnie nie rozwalili. To jest mój, mój, mój warunek. O, ta gra jest bardzo, widzicie, religijna. Już słyszałem tu chyba z drugi raz przy tej jednej misji albo więcej słowo Boże, więc no, bardzo religijna. Kurczę, plus dwadzieścia do fajności gry, tylko skąd oni mnie strzelają? No, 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 skąd? Nie, proszę, nie giń, nie giń. Ja chcę tu iść, ja chcę tu iść. Ej ty, kurna. Serio, tu idziemy. A no to dobra. Dobra, ja mogę bardzo chętnie zejść. Mi to pasuje, bo już prawie umarłem. Dobra, koniec misji. Wchodzimy chyba do, do łodzi. Może będzie jakieś normalne, normalne teraz tereny. Jej. Czekam na to oczywiście bardzo. Dobra, rozpocznij grę. Zapisywanie gry, niech się zapisze kulturalnie. Dobra. Gra została zapisana, jesteśmy w łodzi, ale następną misję, no pewnie kilka misji, bo widzę, że te misje są tu dosyć krótkie, będziemy robili już w następnym odcinku. Tak więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zachęcam też do moich innych serii, do komentowania, lajkowania, wyrażania swoich opinii.
No i cóż jeszcze mogę wam powiedzieć? Na tą chwilę chyba nic, tak więc trzymajcie się i do rychłego zobaczenia. Cześć!